Możecie się dziwić temu, co powiem, ale jestem dzisiaj podekscytowany. Mianowicie będziemy próbować dwóch piw, które teoretycznie i na pierwszy rzut oka no, wydają się mocno przeciętne i mogą straszyć, ale z drugiej strony też mogą sporo obiecywać. Do skosztowania obu skłonił mnie, nie będę oszukiwał, kanał Tomka Kopyry. On nie raz, a dwa razy wyróżnił Łomżę Pils. Zrobił test polskich pilsów koncernowych, przemysłowych, znaczy pilsolagerów powiedzmy. I to ta Łomża, w ciemno zrobił ten test. Ta Łomża wygrała. Testował ją też oddzielnie i też mu w miarę smakowała. Natomiast to drugie on też testował, bo przywiózł ze Słowacji. Okazało się, że Złoty Bażant wraca do korzeni i zrobił nową recepturę bażanta, nową starą. To znaczy próbowali odświeżyć to, jak to kiedyś smakowało. To znaczy to ma smakować inaczej niż to, co było do tej pory, co oni wypuszczali, co Heineken do tej pory u nich wyrabiał, co moim zdaniem się nie nadawało do picia. A stary bażant, tylko nie mylcie tego z tym bażantem 73, bo to jest jeszcze inna sprawa. Natomiast tutaj podobno jak w Wiśniesie jest więcej chmielu i to piwo jest po prostu smaczniejsze. I trochę przypomina takiego bażanta z tych czasów, kiedy jeśli ktoś jest mniej więcej w moim wieku, jeździł na Słowację wtedy na narty czy coś i był w okolicach Spiskiej Nowej Wsi u podnóża słoweńskiego raju, to tam była fantastyczna, taka przaśna, ale fantastyczna pijalnia Złotego Bażanta i to jak wtedy smakował bażant, no to klękajcie narody. Okej, to tyle tytułem wstępu. Ja powiem Wam, że jak się ten pils pojawił, ta Łomża, to jeszcze przed testami Tomka było. Spróbowałem sobie tej Łomży i powiem, wtedy mnie, no nawet nie powiem, że mnie nie położyła na łopatki, po prostu średnio mi smakowała. Bażant ten, który był do tej pory dostępny w Polsce, no, nie smakował mi bardzo, więc myślę, że będę w miarę W miarę dobrym testerem, pomimo, jak mówię, pokowidowych problemów, które już długo, już ponad miesiąc przecież, mnie nie odpuszczają mi w jamie i w nosie. Zresztą jak go poznać, tego nowego bażanta, no po prostu ma napisane nowa receptura. Ma też napisane, że to dwunastka jest 4,7 alkohol, także no niski alkohol jak z dwunastki. Sporo cukru powinno zostać. Sporo ciała powinno tam być w takim razie. Chyba 32 IBU napisali. Natomiast to ma 4,7. Łomża to chyba dwunastka też jest, ale słuchajcie, ta dwunastka ma 6 alkoholu. To ma 6 alkoholu, tak spojrzałem, patrzę o 6 znowu. Ta zwykła też ma chyba 6. Dla mnie jak na pilsa, 6, zwykłego pilsa 6, już samo to, znaczy to się trochę uprzedzam, 6% alkoholu to jest ciut bogato. No ale okej, to się nagadałem. Wiadomo, że spróbujemy. Pierwszy pójdzie Złoty Bażant, bo jest lżejszy. Przypominam, że Złoty Bażant jest zrobiony na Słowacji przez koncern Heineken, czyli ten sam koncern, który robi u nas Żywca i parę innych wynalazków. Fajnie. Już z butelki zapach jest przyjemny. Czuć słodowość i czuć chmiel jakiś. Dobrze jest też, że w tym teście, patrzcie, mamy dwa piwa w zielonych butelkach, czyli w obu może być na przykład wyczuwalny rodzaj marihuany albo skunks, bo po prostu się utlenia w zielonych bardziej. No wyraźny, wyraźny zapach, nie jest nijako. Cały czas tak. Tu zapach jest jeszcze intensywniejszy. Złoty Bażant napisane, że jest zrobiony na słowackich chmielach. No pachnie tak przyjemnie, ale tak troszkę kapciowato pachnie. Takim właśnie trochę utlenieniem też pachnie. No z pewnością jest inny niż ten, który był. Jest bardziej wyrazisty. Znaczy już w pierwszym łyku czuję goryczkę chmielową.
On jest taki... Mam wrażenie, jak go piję, że jest... Nie wiem skąd, taki strasznie dziwny ten. Może mi to do końca nie pasuje. No trzeba przyznać, że jest wyrazisty. Ta goryczka jest naprawdę już w pierwszych łykach jest wyraźna. Baza słodowa, tak jak przypuszczałem, będzie spora, no bo z 12 4,7 i tak jest, ale ono nie idzie w słodycz na szczęście. No nie jest słodki. Idzie w wytrawność, a słuchajcie, ta goryczka jak na lager, to tu napisali pils, to jest lager, tak? To ta goryczka jest fest. Ona jest połączona z takim dziwnym, nie wiem, to ono pewnie z tego chmielu idzie ichniejszego. Jakby to wam powiedzieć, jakby to piwo było lekko posolone, o może tak. Taki sodowy jakby posmak. Nie wiem, jak to inaczej określić. Jakby było lekko posolone i ta gorycz z tym się jakoś tam wiąże. No. Tak, fajnie. Nie piłem się nic wcześniej, naprawdę. Tak mi się spieszy do picia, bo po basenie i po saunie to tak jest. Tutaj też nie jest pusto. Tutaj też nie jest pusto i te zapachy są <laughs> dosyć podobne, powiem wam. W tej Łomży. Podobne. Słodowo i ten chmiel jest taki łąka, trawa całkiem przyjemny. Powiedziałbym, że tu jest przyjemniejszy zapach niż w tym bażancie nawet. Syczy, syczy, tu tak mnie zaczęło słychać, że wygazowanie tego piwa jest większe. Co widać też po pianie. Piana jest słabsza od bażanta. Mniejsza, szybko znika. Kolor jest chyba trochę jaśniejszy. Tutaj już ze szklanki ten zapach się niestety robi nieprzyjemny, słuchajcie. To jest to, co mi przeszkadza. On wchodzi w taką bułkę, ale też w takie zapachy mydlane. Niestety. Tak, takie mydlane, lekko pawiowate zapachy. Także bażant jest 100 razy bardziej piwny, ma ten zapach. Po prostu ma zapach piwa. Tu biorę no takie piwo, takie kuflowe kiedyś piwo, takie pierwotne. Tu no takie trochę mydło. Znaczy no Łomża jest, chwalą się, że Łomża jest zrobiona na Żateckim. No piłem parę piw na Żateckim i nie pachniały w ten sposób.
Piwo dosyć gładkie, ale jest to, co z mojego pierwszego testowania. Ono jest za słodkie. Ono, słuchajcie, smakuje tak, jakby tu dosypali cukier. No dajcie spokój, jeśli to jest dwunastka, a pewnie to jest dwunastka, i z dwunastki wygonili 6% alku, no to to nie powinno takie być. A to jest, no to jest wrażenie, no właśnie jakby odcukrzyć w tych wrażeniach, no to w piciu było lepsze niż w zapachu, tak? Bo jest tam jakaś goryczka, ale moim zdaniem jest goryczka, no jest, pojawia się. Jest goryczka, tym bardziej na tle, wyczuwalna na tle tej słodyczy. Natomiast ona jest słabsza niż w bażancie. Nawet ta goryczka. No jeśli, powiem tak, jeśli taki pils wygrywa w teście w ciemno, jeśli chodzi o piwa koncernowe, lagero, pilsy w Polsce, no to o czym świadczy, tak? Znaczy świadczy o tym, że jest źle, że jest cały czas źle. No bo to nie śmierdzi, ale ten zapach nie jest fajny. Piana znika, jest nijaka, to piwo jest przegazowane, takie oranżadowe i w smaku też jest oranżadowe. No bo jakbyście do piwa jakby taki miód sztuczny dali, o, to jest chyba najbliższe, jakbyście do piwa dali sztuczny miód. No i to co, nie będę się rozwodził. Teraz jeszcze spróbuję bażanta. Goryczka jest dwa razy mocniejsza niż w Łomży. Piwo nie jest tak słodkie, a ma też sporą bazę słodową, ale słuchajcie, piszą, że to lager, a jest dwa razy większą, przyjemniejszą goryczkę ma niż ta Łomża. No kurczę, która jest nazwana pilsem. No i o co tu chodzi? No? O co tu chodzi? Chociaż moim zdaniem ten bażant też jaj nie urywa, tak? Ale na pewno jest lepszy od poprzednika o wiele. Bo jest wyrazisty, jest charakterny, jest jakiś. Także warto, żebyście spróbowali. Do Łomży was naprawdę nie będę namawiał. Myślę, że szkoda pieniędzy i szkoda czasu, natomiast spróbujcie nowego bażanta. Może ktoś będzie miał z was okazję, bo ja nie miałem, dzisiaj chwyciłem w Lidlu, żeby porównać. Może gdzieś znajdziecie jeszcze starą wersję. Ona nie ma tu, inaczej wygląda okładka i nie ma napisana nowa receptura. I porównać, to będzie ciekawe. Jak mi się uda, to jeszcze to chyba zrobię. Porównam starego bażanta z nowym Bezpośrednio i może w ciemno, bo to będzie fajne. Natomiast jak wam się uda, to zróbcie to wcześniej. No, ekscytacja była spora. Teraz po teście już nie jest tak wielka. Powiedziałem, co wiedziałem. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.